Na granicy w Medyce trwa kontrola Polki wracającej z Ukrainy.
Coś widzisz, Kazik? Ściągałeś może to?
Tak widzę, tak widzę, Krzysiek.
Co widzisz? To, co myślę?
Tak. Proszę pani, wie pani, że pani ma przemyt rajstop?
Nie rozumiem.
Zgłaszała pani na pasie rajstop pochowane w boczkach?
Nie?
Do czego?
Ale jakie rajstopy?
Może pani pokażemy.
Pokażemy pani?
Proszę podejść do nas.
Proszę rzucić okiem. Proszę rzucić okiem. Proszę popatrzeć.
Nie, to są papierosy w rajstopach.
Proszę zobaczyć, to są papierosy. O, przepraszam, pomyliłem się. Nie chciałem. No pani zgłosiła rajstop i papierosów.
Czekaj, może będzie więcej tego.
No pani rajstopy odpuścimy, ale proszę pani, papierosy pani nie zgłosiła.
No wiem, ale myślałam, że tak można.
Tak można przemycić? Bo to tak nie rozumiem.
No nie o to chodzi, wie pan, no pojechałam do ortodontu, słyszałam, że no jest taniej, no ale mimo wszystko to kosztuje, więc...
No popatrz. Okej, dobra.
Ktoś mi gdzieś podpowiedział, że akurat tyle można, no to tyle tak dałam i więc...
Ile tego będzie?
Proszę?
Ile tego będzie?
No tylko w tym, tylko tutaj.
Tylko to, tak?
Tylko to.
Tylko tak.
Dlaczego w pończokach? Pani widzę, pończochu, pończoch na sobie nie ma, jest gorąco.
No właśnie, było gorąco, w nocy było trochę zimniej, więc po prostu...
Kazik, jest jeszcze jeden, ale głęboko, nie wiem, czy go dosięgnę.
Czekaj, sięgnę ja z tej strony.
Czujesz go?
Jest, tak, mam go.
Cztery bloczki.
Proszę pani, wyjęliśmy trzy, pani mówiła, że to wszystko.
Nie, no mówiłam, że w, w tym po prostu tutaj, w tym boczku i, i więcej nie ma.
Aha, czyli nie ma więcej w żadnym miejscu. Patrzyłem, tam patrzyłem.
Kazik, ja mam propozycję. <laughs> Zajrzeć do drugiego boczku.
Dawaj. Patrz tam. O!
To samo, co w pierwszym.
Proszę pani, pani permanentnie przemyca rajstopy.
Rajstopy.
Ale popatrzcie, te są w jakiejś wzory. Są ciemniejsze. Dwa.
Takie ładniejsze.
Mhm. Proszę pani, gdzie jeszcze ich nie ma? Gdzie jeszcze nie ma papierosów?
Nie ma ich już więcej nigdzie. Wie pan, no trzeba było trochę dorobić, no. Wszystko idzie w górę, a płace idą, stoją w miejscu, prawda?
Pani teraz pracuje obecnie?
E, tak, w nieruchomościach.
O, proszę bardzo. A to dziwne, bo pani bardzo ruchomą rzecz tutaj w samochodzie.
Chwilowo była nieruchoma.
Teraz może pani dopisać do C V nieruchomości i paserka ewentualnie.
Odłożę to na razie na miejsce.
Znaczy można taki lubię palić papierosy?
E, tak, tak.
A jakie to są papierosy?
No do palenia.
Proszę pani, niech pani poważnie już podejdzie. Może śmiesznie.
No ja też poważnie mówię, proszę pana, no.
Chyba się skończyły te dobre momenty. Dobra, odkładamy. Szkoda czasu, bo tam stoją, czekają, trąbią na nas, proszę pani, trąbią, tam jest presja innych podróżnych. Proszę powiedzieć jeszcze, gdzie są papierosy.
Nie ma już nigdzie.
Ale pani mówiła już to i się okazało, że nie.
Ale musi pan mi tym razem uwierzyć.
A, proszę pani. I przez to, że pani jest tak mało przyznająca się do błędu, pozostali podróżni czekają. Stała pani w kolejce, narzekała pani na kolejkę. Ile jest wszystkich papierosów?
Tyle, ile pan znajdzie.
To ile jest tych papierosów, bo nie dosłyszałem?
No tyle, ile pan znajdzie już.
Znalazłem osiem kartonów, a chciałbym znaleźć sto dwadzieścia, mogę?
Nie.
Dlaczego nie mogę sto dwadzieścia?
Pan nie znajdzie już, pan znalazł.
O, czyli pani wie, ile znajdę. Krzysiu, jest mniej niż sto dwadzieścia.
Nie.
<laughs> Jest okej, dobra.
Tu patrzyłem, pod fotel patrzyłem, pod, tu patrzyłem, tam z boku patrzyłem. Trzeba jeszcze oparcie ewentualnie zobaczyć, czy zamek nie jest otwierany. U mnie na pewno nie będzie. O, patrzcie.
Jednak się myliłeś.
Patrz. O!